Hej, cześć, witajcie widzowie w nowym odcineczku z Rainbow Friends Chapter two. Generalnie ten chapter drugi już jest, można powiedzieć, bo tak naprawdę musimy tylko jeszcze troszkę poczekać, ale postanowiłem, że dzisiaj zagram sobie w Rainbow Friends, żeby sobie przypomnieć co i jak, bo ja kiedyś to nagrałem, dla ciekawskich, tak, kiedyś nagrałem odcineczek z Rainbow Friends i nawet nie wiedziałem, że będzie na to taki boom, że tak powiem, że to będzie aż tak popularne, ale postanowiłem, że w- skoro sobie gramy i skoro prowadzę bardzo aktywnie mój kanał właśnie Robloxowy, to mam nadzieję, że też będziecie chcieli obejrzeć odcinki z Rainbow Friends, bo mam w zamiarze nagrać dzisiaj wieczorkiem, wpadną aż dwa odcinki to na pewno, więc sobie koniecznie musicie wpaść na mój kanał. Dwa odcinki z moją dziewczyną właśnie z Rainbow Friends Chapter two. A dlaczego dopiero wieczorem? No bo mamy odliczanko, więc tutaj dosłownie w tym momencie widzimy za ile godzin i minut, czyli osiemnaście godzin dwadzieścia minut. Ja to nagrywam mm, około drugiej, czyli generalnie o dwudziestej będzie update, widzowie. Właśnie dzisiaj o dwudziestej mamy update'ik, no i będziemy mogli sobie zagrać w Rainbow Friends Chapter two i to jest jakiś Oddworld Releasing Friday, no tak, no czyli po prostu teraz Blue Castle. No zobaczymy, o co tutaj chodzi. Mamy naszych kochanych, mamy niebieskiego, mamy zielonego i mamy oczywiście pomarańczowego. I gdzie jest ten fioletowy? On gdzieś się wentuje pewnie, więc go nie widać, no wiadomo. I słuchajcie, lecimy sobie zagrać rundkę, bo jestem ciekaw, w ogóle mam tylko jedno takie pudło, jestem biedakiem totalnym. Albo mam defaulta, albo po prostu takie pudło. Chyba default nawet lepszy, tak szczerze, chociaż nie wiem, a zagramy sobie tym. Dobrze widzowie, więc wbijamy do gierki, przypomnijmy sobie, jak wygląda Rainbow Friends, żeby być gotowym na nowy chapterek, no bo jak widzicie naprawdę będzie grubo, więc koniecznie zostawcie teraz łapkę w górę, suba na kanale, no i słyszymy się widzowie też wieczorem, ale lecimy teraz zagrać gierkę. Zobaczymy, czy nie dodali jakichś dziwnych, może, może sekretne rzeczy jakieś dodali na mapę, które będą wskazywały, że będzie chapter drugi, więc lecimy do gierki po prostu z randomowymi osobami. Dobra widzowie, jesteśmy na wycieczce, na pewno każdy z was zna ten początek. Mamy tutaj Oddworld, no i w tej chwili Red przesunie nam strzałkę na prawo, no i skręcimy tam do tego dziwnego miejsca, czyli oczywiście do Rainbow Friends. Zobaczymy, jak to nam pójdzie, bo generalnie jak ja kiedyś grałem, to totalnie jak dubek, widzowie, totalny dubek, ale teraz, teraz wiem już więcej, no bo wiecie, ten chapter pierwszy to się widziało na YouTubie pełno razy, mnóstwo wręcz, i złapali mister Trolla. No i siema. To niezły, fajny skin w ogóle. Taki totalnie trollerski i to tak po całości. Dobra, mamy to i potrzebuję naszej pomocy, czerwony. Dobra, zobaczymy, jak nam to pójdzie. Mam nadzieję, że pójdzie całkiem nieźle. Jako że przygotowujemy się do chapteru widzowie drugiego, to szukamy też różnych sekretów. Może twórcy coś zostawili. Wiecie dlaczego? Bo zupdate'owano tą grę trzy godziny temu, kiedy ja gram. Więc tutaj cały czas update lecą, cały czas coś się dzieje i musimy znaleźć po prostu teraz nasze tutaj literki. No dobra, to wydaje mi się, że prosta sprawa, tylko uwaga na niebieskiego. Naprawdę uwaga na niebieskiego i nie tylko. Muszę sobie dobrze się wsłuchiwać w to. Dobra, wydaje mi się, że pójdę tędy.
O, i mamy pierwszy bloczek. Dobra, siema. Mam B. Zobaczymy, jak nam pójdzie, ale powiem wam, że dawno, dawno nie grałem w to, naprawdę. Nie wiem, czy nie z dziewięć miesięcy, czy coś takiego. Także grubo. Musimy uważać na fioletowego. On po wentach lata. I wiecie, nie jest raczej jakiś mega ciężki. O, tu mamy kolejny, dobra. Odstawiamy, no i dwa odstawione, to już moje dwa. Dobra, i ciśniemy dalej. I tutaj przy wentach trzeba uważać, bo go słychać generalnie, co nie? Jak mamy taką plamę tu przy wencie, to trzeba uważać, to na pewno. Dobra, tutaj Blue sobie leży, ale to tylko jego jakaś tutaj makieta, to luzik totalny. Tu się możemy schować oczywiście. Tak, bo tutaj możemy się schować, dobra. I wydaje mi się, że i tak nasze pudełko to nas uratuje totalnie. Tylko muszę też czasem się zamknąć, bo ja dużo mówię. A jak gdzieś tutaj się pojawi zielony, to będzie lipa, bo on nie widzi, ale słyszy, co nie? To chyba tak było. Mam nadzieję, że dobrze pamiętam. To jest właśnie to, że kiedyś się zagrało raz i w sumie to już się nie grało. No i nie chcę przegrać, widzowie. Dobra. Widzę, że ludzie się spinają. W sensie bardzo dobrze grają. Okej, tylko mnie spowalniałeś. Dobra, zobaczymy, jak to, to tutaj nam pójdzie. Na razie to się kręcę bez celu. O! Okej, tu ktoś założył sobie karton. Ja wolę też sobie karton założyć, żeby nie ryzykować. No właśnie, idzie niebieski, dobra. Dawno go nie widziałem, to na pewno. Sprawdźmy sobie, czy ja mogę też tutaj pod łóżko? Nie, nie mogę. Dobra. Lepiej się schować. Nie chciałbym tego przegrać na pierwszym levelu. No, widzowie, no umówmy się. Na pierwszym przegrać to tak średnio, co nie? Tym bardziej, że... Nie, on tu chodzi chyba. Nie wiem, czy jak się ruszę. Dobra. W pudełku chyba jest okej, nie? W sensie, póki jesteśmy w pudełku, to będzie dobrze. dziewiętnaście na dwadzieścia cztery. Nie wiem, gdzie by szukać tego kolejnego. Tutaj nie możemy przejść. Powiem wam, że muszę sobie poznać mapę i dlatego gram właśnie w chapter pierwszy. Nie widzę tutaj żadnych nowości, nowości odnośnie tej dwójki, drugiego chapteru, ale szukam. Okej, pudło na łeb i najlepiej, po prostu z pudełkiem chodzić. Nie, no tutaj byłem. O, dobra, podświetl... Ja tego nie widziałem? Ej, nie gadajcie, że ja tutaj byłem i tego nie widziałem. No naprawdę, aż, aż mi głupio teraz. Serio, tutaj były te... Nie wierzę, tutaj były te klocki, widzowie. Dobra, idziemy. E, tutaj ewidentnie. I kładziemy. Proszę bardzo. Jeszcze trzy. Kto ma te klocki? Nie, no teraz będą trollowali. Będą chodzili z tymi klockami i ich nie odłożą. Wiecie, jak to jest? To specjalnie tak robią. No nie mogę z nimi. Dobra, odkładaj kloca, gościu. A nie, ten chyba nie ma nic. Dobra, udało się. pięćdziesiąt coinów i za to możemy kupić sobie oczywiście jakieś tam losy na pudełka i tak dalej, to już wiem.
I mamy zrobione, i teraz zielony. Patrzcie, jak tą łapą długą. On wygląda jak por. Dosłownie, łapa ogromna, elegancka, dobra, siema. A jak zagląda w ogóle, to jest, nie wiem, to jest, jakby wiecie, ta gra naprawdę zrobiła szał. Nie dziwię się, jest dobrze zrobiona, jest naprawdę, jeżeli chodzi o postacie, to jest to dobrze zrobione. Patrząc na to, dobra, przeszliśmy dalej, Merezek elegancko, widzowie, za to możecie zostawić łapkę w górę, bo dzisiaj będzie naprawdę grubo, jeżeli chodzi o chapter drugi. Nie mogę się w sumie doczekać, tym bardziej, wiecie, no ja co prawda w to nie grałem, ale nie mogę się doczekać, bo jednak jak oglądałem sobie te filmy z tego, mm, zwłaszcza na zagranicznym YouTubie, no to naprawdę fajnie to wyglądało i mam nadzieję, że z Merezią też wam coś fajnego tutaj, znaczy no na pewno coś fajnego nagramy, ale że będziecie się dobrze bawić przy naszych filmach. Dobra, chowamy się i teraz tak, najważniejsze to być schowanym. Wydaje mi się. Nie wiem, czy dobrze mam dźwięk w sumie. No, Green się obudził. I wie, że tu jesteśmy. Tylko że on nie słyszy, co nie? Znaczy nie widzi, nie widzi. Tak, jest y, ślepy. No, jak to jak? Słuchem, po prostu wiecie. Przyłoży ucho, usłyszy, że za bardzo ktoś się rzuca i do widzenia. I teraz musimy znaleźć im jedzonko. Dobra, ma to sens. No to ciśniemy po jedzenie. Tylko tutaj trzeba uważać, bo to już nie będzie takie proste. Wiem, że na zielonego trzeba po prostu... Po prostu uważać. Po prostu sobie wiecie. Dobra, leci, leci chłop. Dobra, uciekamy stąd. Uciekamy, uciekamy. Tutaj na wenty uważać, bo to jest najgorsze, że jakby ja często nie patrzę w wenty. Nie wiem, czy też tak macie, ale wenty to jest najgorsza rzecz. Złapało kogoś. Złapało gościa. Tutaj mamy wenta, co nie? I tu trzeba uważać w tym miejscu. Mamy drugie jedzonko. A i musimy im tutaj to dać. No tak, znowu na tą scenę. Gdzieś tu Blue chodzi, bo słyszę go, nie? Ewidentnie. Chyba na scenę przyszedł. Dobra, kładziemy i dwa, dwa mamy zrobione. Dwa jedzonka mamy zrobione, przy czym to są tylko moje. Nikt jeszcze nie przyniósł. Co się dzieje? Proszę grać. O, tego goni. Ale on się z nim gania nawet specjalnie. Nie mogę, jaki gościu. Okej. I teraz tak, ten tu chodzi z jedzeniem. Nie wiem, czy widzowie damy radę w takim tempie. Okej. To są mega dziwne dźwięki. Ja, ja takich dźwięków nie lubię. Już to mamy? Ej, co wy gadacie? My mamy jakiegoś prosa w teamie. Wiecie, ja dałem dwie pierwsze paczki i nagle ktoś rzucił po prostu wszystkie. Ej, to jest potężne, naprawdę. Nie wiem, kto to zrobił, ale potężnie ktoś tutaj No po prostu potężnie ktoś wjechał. Mm, okej. Pomarańczowy wyszedł ze swojej jaskini, okej. No i teraz tak naprawdę będzie chciał sobie podjeść, więc musimy uważać tam, gdzie będzie ten ślaczek po nim, to wiadomo, każdy to już zna, to wiadomo, wiadomo. czterysta pięćdziesiąt coinów, w ogóle moglibyśmy sobie zalosować coś? Chyba nie bardzo, widzowie, chyba średnio. O, patrzcie, możemy świąteczną sobie kupić, a kupię sobie, bo wiecie, ja zbieram generalnie teraz pudełka, jestem zbieraczem pudełek, nie wiem jak wy, ale ja zbieraczem pudełek będę i mamy teraz holiday, tutaj elegancki świąteczny karton, no to mi się podoba. Mamy kolejną noc i dobra, zobaczymy, co się w kolejnej nocy, widzowie, wydarzy. Znaczy, no pewnie każdy z nas wie, ale mm, jakby ja wbiłem... W sensie ja pamiętam, że przegrałem na końcu, dosłownie. Miałem jedno podejście do tej gry i na końcu gdzieś przegrałem. Także zobaczymy. Macie podejście dupka, macie podejście kogoś nowego. O, i teraz będzie fioletowy. Nie wiedziałem, że... Myślałem, że on już wtedy był. I tak, tutaj gdzie mamy te stopy, ślady butów, to tam możemy sobie przejść koło wenta, nie? Dobra, i fuzy. Widzę, że ten tutaj trollman, ten gościu z trollowym awatarem, <laughs> nie wiem, od razu założyłem, z trollowym awatarem mega ogarnia gierkę chyba. Bo tak wiecie, biegnie wszędzie i szybciutko ogarnia. Dobra, póki go nie ma, to można tak przebiegać w sumie. Okej. Patrzcie, patrzcie jak tam tutaj próbuje. Nie no, gościu ogarnia na pewno. I już idzie niebieski. Ja tutaj spróbuję, widzowie, to... No i niebieski jest okej. Jakby schowamy się i tyle. Kogoś chyba zjadło. Oj, kogoś ewidentnie zjadło. Zielony zjadł. O nie, o nie, o nie, o nie, zielony. Bo zielony słyszy, ale nie widzi, co nie? Więc najgorzej. No jeżeli nas usłyszy gdzieś tutaj jakoś bardzo, no to mamy przerąbane, bo wtedy przyjdzie i nas po prostu pożre. Więc trzeba naprawdę uważać na to, jak, jak go tutaj, wiecie... Jak on sobie tutaj chodzi. Dobra, fuzy podłączone. Ja w sobie nic nie robię. Dobra, idę coś zrobić. Dobra, leci pomarańczowy. On będzie sobie tutaj tym ślaczkiem zasuwał. Ani jednej nie znalazłem, ale powiem wam, że chodziłem. Nie, nie, że siedziałem totalnie i nic nie robiłem, ale nie mogłem tego w ogóle znaleźć niczego. I on chyba już leci, jak mi się wydaje. Zaraz nam podświetlą tą ostatnią fuzę, jeżeli nie znajdziemy. I żarówkę znajdziemy zaraz, za chwilkę. Dobra, biegnie on czy nie biegnie? Halo. Ej, gościu, biegasz jeszcze czy nie? Nie pamiętam, czy można stać pudełkiem na tym jego przejściu, czy nie bardzo. W sumie nie jestem pewien, wolę chyba nie ryzykować, tak szczerze. O, biegnie, dobra. Chciałem go zobaczyć koniecznie. Patrzcie, jak leci. Dobra, elegancko, podjedz sobie, chłopie. <laughs> Normalnie, widać, że głodny. Dobra, mamy wszystkie żaróweczki elegancko podłączone, zrobione. Troszkę pomogłem, dobra. I wybuchnie. No i siemano, nie ma światła. No i teraz będzie potężnie.
Oj tak, teraz będzie naprawdę mrocznie. Zobaczymy, jak to przejdziemy. Takie podejście, no tak jak mówię, nubka, bo tak naprawdę kogoś, kto za bardzo w to nie grał. Czy troll żyje? Żyje. Mamy cztery osoby. Nie, cztery? Pięć. Pięć osób. Tak, pięć osób zostało, widzowie. Zobaczymy, jak nam to pójdzie. Nie wiem, tutaj już dalej nie doszedłem, więc tak naprawdę teraz wam wszystko pokażę na żywo, bo, bo tutaj mnie nie było, tak szczerze. Ale ładne, tu lubię takie light sticky. Powiem wam, że nie było mnie tu i nie wiem, co będzie trzeba robić, ale mam nadzieję, że nie padnę. I tak już przeszedłem prawie, że do finału chyba. Nie wiem, czy to finał, zobaczymy. No mówię, to jest właśnie to, że ja tutaj nie grałem, więc będę mógł sobie też na żywo zobaczyć chapter pierwszy, zanim przejdę do drugiego, wiecie, o co chodzi. Dobra, musimy generator naprawić, spoko. Okej. Spoko, spoko, kolego. No zaraz tutaj ogarniemy. Zobaczymy, co w ogóle trzeba zrobić. A, latarki. No tak, bo teraz będzie ciemno totalnie. Nie, no to będzie potężne. Naprawdę, to będzie szalone. Oj, to jest naprawdę szalone. Dobra, dawaj tą latarkę, gościu. Eee, fancy? Nie, nie wiem, co to znaczy. A. Chyba okej. Ładniej to wygląda. No wydaje mi się, że, że jakoś tak ładniej. Czy ja mogę w ogóle latarką świecić w potwora? Chyba mogę, nie? Tak mi się wydaje, że to raczej mnie nie zabije. Dobra, tutaj mamy. No powiem wam, że teraz naprawdę nie wiadomo, gdzie patrzeć. Dobra, lecimy z ziomkami. Oni tutaj ogarniają, to ja lecę jako nubek za nimi, nie? Totalnie. Ej, ale ani jednej baterii. Ani jednej baterii jeszcze nie ogarnęliśmy. Nie, dwie już ogarnęliśmy, dobra. To ktoś tam poleciał ostro. Dobra, ciśniemy, bo tutaj nie ma ewidentnie żadnego. Też chciałbym zobaczyć, jak te bateryjki w ogóle wyglądają. Ej, serio, jestem zesrany. Żeby się tylko udało. Trzeba uważać, trzeba wszędzie założyć na łeb. Wiecie, jak się gdzieś wchodzi, to lepiej sobie założyć. Bateryjki, jeszcze trzy bateryjki. Dobra, wydaje mi się, że damy radę. Tutaj też jakiś ogarnięty bacon, totalnie. Kozak totalny. No nie widziałem żadnej baterii, widzowie, ale no to dlatego, że tutaj ten troll <laughs> totalnie ogarnia, on wszystko zbiera po prostu. Dobra, widzowie, po raz pierwszy na kanale Mereza udało się podłączyć generator. Zobaczymy, co będzie dalej, bo naprawdę nie wiem, czego mam się spodziewać. W ogóle kupiłem sobie to, kupię też to. Kupię wszystkie po prostu, jakie się da. Paczki, pudełka, zobaczymy, jak to będzie. Mam już cztery, także naprawdę jest okej. Dobra, dzięki za podłączenie. Proszę, nie ma problemu. I on nam pozwoli odejść po prostu. No dobra, ten czerwony cały.
A, pożegnalne, pożegnalną imprezkę. Dobra. W ogóle jeden tutaj, jedna z osób. Tutaj kan YouTube. A to jest może jakiś widz nawet, bo mam zaproszonko. Nie wiem, totalnie ogarniał, o co chodzi. W sensie ogarniał gierkę totalnie. Mega mu szło. Eee, Okej. Po imprezce pozwoli nam odejść, obiecuję. No na pewno. Wydaje mi się, że jeszcze coś trzeba będzie zrobić w takim razie, skoro mamy tak naprawdę weteran, my gramy nawet z jakimś weteranem, a tamtym weteranem pierwszym, ta jest weteranką jakąś siedemdziesiąt pięć jakiś nie wiem czego, rund wygrała czy coś. Dobra, i mamy jakąś imprezkę, tutaj jest Blue. Ja chcę tą czapeczkę, fajna, elegancka. <laughs> Normalnie, czapę dawaj. Ej, nie, no to wygląda spoko. No i właśnie dlatego dobrze będzie, jak przejdę sobie ten chapter pierwszy. O! Mam czapkę. Pomarańczowego. Ej, a mogę sobie zmienić? Nie, to każdy ma inną. Dobra. <laughs> Normalnie, jakaś impreza. Udało wam się to zrobić, no super. Goodbye cake. No wydaje mi się, że ten pożegnalny... To pożegnalne ciastko to nie będzie dobre ciastko, to będzie fałszywe ciastko. Coś on... Nie wiem, pierwszy raz robię zakończenie, widzowie. Wydaje mi się, że on troluje. Mi się wydaje, nie? Ale zobaczymy. Nie rozwalać balonów? No, lepiej nie pękać. I dobra, on tam sobie leci. My pudło mamy? Nie mamy. Czyli teraz pudła nie mamy. Ciekawe. Okej. A, bo jakby balony pękły, to pewnie by się rzucił na nas Blue. Tak mi się wydaje. Dobra, czaję. Ciasteczko? Dobra, kto ma ochotę na to pyszne ciastko? Patrzcie, piątka weteranów, to normalnie najlepsi gracze, w tym ja jako nubek, to <laughs> też nieźle. Dobra, co dalej, co dalej? A, to trzeba pewnie przenieść. Dobra, i mamy, mamy mościk. Dawać, dawać na górę. Dobra, chłop po nas biegnie i to fajnie wygląda, co jest? Ja tego nie robiłem, elegancko. Czy wyskoczy tutaj zielony? Albo nie, fioletowy, bo on jest węciarz totalny. On jest samogłosem. Ej, ktoś spadł, co jest? Nie! Kan YouTube! Ogarnięty widz spadł. Widzowie, najgorzej. Dobra, lecimy za mister Trollem. Uciekamy. Uciekamy z tej szalonej placówki, totalnie. Nie no, spadł biedny na koniec. Nie wierzę. Widza nam zabrało. <laughs> Widzowie, widza nam zabrało. Zostawcie łapkę w górę, żeby po prostu, nie wiem, minuta ciszy, łapką w górę. Nie wierzę, co się stało, biedny widz. Ej, patrzcie, on tu leci. A, <laughs> a to poszła do niego. Nie no, widzowie, to są ewidentnie, to są ewidentnie weterani tej gry. Jeżeli ona sobie wchodzi dosłownie do blue. Ej, no dobra. No i przeżyliśmy, widzowie. Tym akcentem myślę, że możemy zakończyć. Wiem, jak wygląda chapter pierwszy. Prosty jest tak naprawdę. Troszkę się srałem, ale no wiecie, pierwszy raz grałem w to do końca. No i co, czekamy na chapter drugi. Chapter drugi będzie już nagrywany z moją dziewczyną Olą, więc będzie jeszcze fajniej, widzowie. Także zostawcie łapę, zostawcie suba i do usłyszonka w następnym odcinku. Siema.